W dzisiejszym filmie przedstawimy parę ciekawostek związanych z rasą, jaką jest shihtzu. Być może dla niektórych z Was te informacje okażą się przydatne. Jeszcze raz przypominamy o subskrybowaniu naszego kanału, pozostawianiu łapek w górę oraz komentarzy. W komentarzach możecie pisać, jakiego rodzaju filmy byście chcieli oglądać. Shihtzu po raz pierwszy uznano za odrębną rasę w 1934 roku. Wtedy też w Pekinie powstał Związek Hodowców Psów. 4 lata później opracowano chiński wzorzec rasy shihtzu. Shihtzu pochodzi z Tybetu, jednak nie jest to do końca pewne, kiedy dokładnie pojawiły się psy rasy shihtzu. Badacze skłonni są przyznać, że okres ten przypada na wiek XVII, być może XVI, wtedy to pierwszy shihtzu pojawił się na cesarskim dworze w Chinach. Cesarz chiński otrzymał go w darze od Dalajlamy. Szczyt popularności shihtzu w Chinach przypada jednak dopiero w drugiej połowie XIX wieku. To wtedy psy te podbiły i na dobre serca arystokratów i osób związanych z chińskim dworem. Doceniono ich urodę i niewielkie rozmiary, które pozwalały trzymać pieski pośród szerokich rękawów szat. Psy shihtzu nie mogły opuszczać Chin. Traktowane były jako dziedzictwo narodowe, prawdziwy chiński skarb. Uważane były nawet za święte. Udało im się pojawić w Europie dopiero w latach 30. XX wieku. Innym określeniem na shihtzu jest lwi piesek. Przydomek wziął się z legend, według których towarzyszyć miały samemu Buddzie podczas jego wędrówek. Zgodnie z legendami, w razie jakiegokolwiek niebezpieczeństwa natychmiast przemieniały się w potężne lwy, natychmiast gotowe do obrony. Shihtzu zajmowały szczególną pozycję w buddyjskich świątyniach, uznawane były za święte. Obsługiwały też młynki modlitewne i pomagały nieść modlitwy do samych bogów. Od wieków zachwycają swoim wyglądem. Niegdyś podbiły serca cesarzy, arystokratów i dostojników. Dzisiaj już każdy może cieszyć się ich pięknem i towarzystwem. Shihtzu to dość krzepki piesek o prostym tułowiu i szerokiej klatce piersiowej. Jego głowa jest szeroka i okrągła. Mówi się, że jego pyszczek przypomina chryzantemę. Oczy shihtzu są duże, nigdy nie powinny być wyłupiaste, natomiast są szeroko rozstawione. Mogą być ciemniejsze lub ciut jaśniejsze w zależności od koloru umaszczenia. Shihtzu to mały pies. Zgodnie z obowiązującym wzorcem dorosłe shihtzu w kłębie mogą mieć nie więcej niż 27 cm. Waga jest bardzo zróżnicowana i waha się od 4 do 8 kg. Umaszczenie może być właściwie dowolne. Istnieją shihtzu białe, czarne, łaciate i trzykolorowe. W przypadku psów łaciatych hodowcy szczególnie cenią sobie biały koniec ogona oraz białe strzałki na głowie. Sierść poza tym, że może mieć dowolny kolor, charakteryzuje się też niezwykłą miękkością i jedwabistością. Jest też bardzo gęsta i długa.
Rasa shihtzu jest niezwykle piękna. Ich niesamowita uroda jednak jest bardzo wymagająca. Właściwa pielęgnacja pieska jest dość czasochłonna. Długie włosie shihtzu wymaga codziennego czesania odpowiednią szczotką włosianą i drucianą. Nie może być to pudlówka, bo zniszczy ona jedwabisty włos psiaka. Dodatkowo 2-3 razy w tygodniu powinniśmy wyczesywać swojego shihtzu specjalnym grzebieniem, który rozczesze włosy od nasady do samego końca. Shihtzu warto kąpać raz w miesiącu. Wcześniej należy dokładnie rozczesać sierść swojego psiaka. Do kąpieli warto użyć szamponu przeznaczonego dla psów długowłosych. Potem można nałożyć odżywkę, która sprawi, że sierść będzie miękka i lśniąca. Długa sierść powoduje, że oczy psa mogą być narażone na podrażnienia. By włosy nie zasłaniały oczu, trzeba je związywać na głowie shihtzu w kucyk. W razie potrzeby warto przemywać jego oczka specjalnymi preparatami dla oczu dla psów. Pamiętaj, że piękny wygląd Twojego shihtzu nie przychodzi sam z siebie. Wymaga starannego i regularnego dbania. Jeśli sam nie możesz mu tego zapewnić, korzystaj z wizyt u psiego fryzjera. Regularne strzyżenie, czesanie, mycie, wszystko to pomaga uzyskać zdrowe i błyszczące włosy u Twojego pupila. Musisz też myć mu zęby odpowiednią pastą dla psów, bo ich pyszczki są bardzo narażone na choroby. Shihtzu to psy niezwykle radosne. Nie są jednak nadmiernie energiczne, mają bardzo zrównoważony temperament. Przez to i przez swój wygląd często określane są mianem eleganckich i wręcz dystyngowanych. Charakter tych psów sprawia, że doskonale dogadają się z dziećmi, seniorami oraz osobami zapracowanymi, a także tymi, którzy mają w domu inne zwierzęta. Shihtzu to przyjacielskie i spokojne psy. Dogadują się z innymi psami, a nawet kotami czy innymi zwierzakami domowymi, które nie będą chciały im zrobić krzywdy. Oczywiście pod warunkiem, że zostaną poddane właściwej socjalizacji. Psy tej rasy potrzebują kontaktu z człowiekiem. Są bardzo wierne i oddane. Jeśli muszą jednak zostać same w domu, są bardzo grzeczne. Te pieski bardzo lubią spać, więc z dużą dozą prawdopodobieństwa po prostu prześpią czas do Twojego powrotu do domu. Nie niszczą mebli i nie gryzą wszystkiego pozostawione same sobie. Shihtzu potrzebują regularnych spacerów, jak każdy pies i oczywiście wspólnych zabaw ze swoim opiekunem. Szybko też dostosowują się do trybu życia danej rodziny. Te psy słyną ze swojej niezależności i uporu. Jeśli coś im nie pasuje, dadzą temu upust. Potrafią się też obrazić i odejść. Gdy będą chciały być głaskane, same po to przyjdą i się upomną. Mimo wszystko kochają swoich właścicieli i nie są zbyt trudne w ułożeniu. By zapanować nad charakterkiem shihtzu i uczyć go dobrych zachowań, warto uczyć go prostych komend typu siad i zostań. Pies ten ma tendencję do ucieczek, więc warto również nauczyć go chodzenia na smyczy. Nie możemy sobie pozwolić na żadne agresywne zachowania zarówno ze strony szczeniaka, jak i dorosłego psa. Dlatego szkolenie najlepiej zacząć, kiedy jest jeszcze młody. Przez upór i niezależną naturę szkolenie shihtzu musi zawierać wyłącznie pozytywne bodźce. Pies skarcony może zdecydowanie odmówić dalszej nauki. Nigdy nie odmawia przysmaków dla psa, dlatego szkolenie z ich użyciem powinno przebiegać bezproblemowo.
Shih Tzu należy karmić zgodnie z piramidą żywieniową. Muszą przyjmować białko, węglowodany, tłuszcze, witaminy oraz składniki mineralne adekwatnie do wielkości, poziomu aktywności fizycznej, a także stanu zdrowia. Shih Tzu może być karmiony na różne sposoby. Jednym z nich jest podawanie gotowych karm dla psa. Do wyboru mamy karmę suchą i mokrą. To od nas zależy wybór tej właściwej. Drugą metodą jest stosowanie diety barf, czyli surowe mięso, kości i podroby z dodatkiem wybranych owoców i warzyw. Żywienie dorosłego psa w dużej mierze różni się od żywienia szczeniaka. Młody shih tzu potrzebuje więcej energii, dlatego można korzystać ze specjalnie opracowanych karm dla szczeniąt, które zawierają wszystkie niezbędne składniki odżywcze. Warto zwrócić uwagę na stosunek wapnia do fosforu. Poza tym szczeniakom należy podawać więcej posiłków, ale w mniejszych ilościach. Dorosłe psy mogą jeść 2-3 razy dziennie, gdyż wraz z ich wiekiem ich zapotrzebowanie energetyczne maleje. Tak więc podsumowując, Shih Tzu należy do psów z długą historią, która obrosła wiele legend. Miały towarzyszyć samemu Buddzie, były uważane za skarb narodowy i dziedzictwo Chin, a ich wywóz z kraju był surowo zakazany. To pieski, które zachwycają porówno urodą i pogodnym usposobieniem. Sympatyczne, wierne i zawsze chętne do zabawy pieski nie są pozbawione jednak pewnego uporu i poczucia własnej niezależności. Nadają się do domu z dziećmi, a nawet innymi psami oraz kotami. Dostosują się do trybu życia Twojej rodziny, choć wymagają bardzo starannej pielęgnacji, na którą musisz poświęcić dość czasu. Tylko wtedy Twój piesek będzie w pełni szczęśliwy i bezpieczny. Jeszcze raz zachęcamy do oglądania naszego kanału, subskrybowania, pozostawiania łapek w górę i komentarzy.